No, zajeb... Masz, masz w mordę Sukisy, no. Ej, ziom, co jest? Podaj blanta. Ty jarasz? Twój brat jara? Raczej kiedyś sejsz mleko matki zielone. Słyszałem dzwonek. Gdy go otworzyć? O, zjerałem się. Uff. Gorąco tu, nie? O kurwa! U, źle ze mną. Uf. Dam radę, dam radę. Bez kitu, ale zrzut. Widzę śmierć. Mamo! Uf. No i jak flamcik? zajebisty.